Mnie tak głowa boli.
Aha.
No
Już panią boli?
ja pierdolę, ja wypiłam tyle shotów kamikadze, że już nie życia.
<laughs> Od razu po imprezie?
Przyjechałam wczoraj, to 700 zł.
700, no to na grubo.
No. Wypiliśmy 3 litry na Atlanta.
Wow, taka wkładka, żeby w klubie nie przepłacać.
O Jezus, nie. Aha.
A i tak pani zostawiła 700. <laughs>
No, <laughs> ale się...
Ja nie mogę, to chyba pani stawiała wszystkim.
Nie, bo tak piłam to kamikadze pierdolone. 6 shotów kosztuje 8 zł. Może piłam już trochę. I to mąż zajebie chyba.
<laughs> To mąż grzecznie czeka w domu, tak?
A no, ja tam nie wchodzę.
Gdzie miała pani kazanie w domu?
Tyle mogę na podłodze, tylko żeby ciepło było.
<laughs> Okna podłogi.
<laughs> Jeśli to obojętne.
Na wycieraczce.
Na wycieraczce.
<laughs>
Nie ma wycieraczki jeszcze.
Oczywiście nie życzę tego pani, broń Boże.
Mogę na wózku.